Anja Rubik przez 5 lat była żoną światowej sławy modela Sashy Knezevicia. Ich małżeństwo zakończyło się w 2016 roku. W rozmowie z magazynem Viva modelka opowiedziała o rozwodzie z mężem. Przyznała, że bardzo przeżywała rozstanie. Dzisiaj Anja Rubik układa swoje życie na nowo. Zdradziła, że nie jest już singielką. Anja Rubik jest światowej sławy modelką. Bardzo chętnie angażuje się w różne akcje społeczne. Modelka zapoczątkowała w mediach akcję Sexet, która miała zwrócić uwagę na problem unikania rozmów o seksie z młodzieżą. Namówiła do udziału w akcji wiele znanych osób, które przekonywały, że rozmawianie z dziećmi i nastolatkami o seksie powinno być normalną sprawą. Nawiązała współpracę ze specjalistami i wydała podręcznik do wychowania seksualnego Sexetl. Rozmowa Anji Rubik o dojrzewaniu, miłości i seksie. Anja Rubik wspomina rozwód z Saszą Knezeviciem. Modelka nieraz udowadniała w mediach, że tematy tabu dla niej nie istnieją. Niechętnie jednak mówiła publicznie o swoim życiu prywatnym. Ostatnio zrobiła wyjątek i opowiedziała w rozmowie z Vivą o swoim rozwodzie. Nie ukrywała, że rozstanie z mężem było dla niej bardzo trudnym przeżyciem. Rozstanie z Saszą było dla mnie ogromnie trudne. Bo kiedy żyliśmy razem, to ja bardzo dużo pracowałam, ale zawsze wracałam tam, gdzie on był. Stworzyliśmy nasz dom. A potem, nagle, znalazłam się w sytuacji, że właściwie mogę zrobić wszystko. To jest oczywiście fantastyczne, ale z drugiej strony w tamtym momencie było też smutne. No tak, nikt mnie nie potrzebuje, nigdzie nie muszę być, nikt na mnie nie czeka, powiedziała w rozmowie z Vivą. Sielanka nie trwała długo. Anja Rubik była związana z Serbem, Saszą Knezeviciem. Światowej sławy modele wzięli ślub w 2011 roku, ale już 5 lat później rozstali się. Oboje tworzyli piękną i zgraną parę. Ze względu na liczne obowiązki zawodowe dużo czasu spędzali osobno. W 2016 roku w mediach pojawiła się informacja o separacji, na którą zdecydowali się małżonkowie. Rubik i Knezevic starali się jeszcze zawalczyć o swoją miłość. Niestety, okazało się, że pewnych rzeczy nie da się posklejać. Anja Rubik nie jest już singielką. Obecnie byli małżonkowie układają sobie życie na nowo. Były mąż Ani w ubiegłym roku został ojcem. Radosną nowiną pochwalił się swoim fanom na Instagramie.
Nie wszystkie dzieła sztuki powstają na płótnie. Z dumą przedstawiam wam tego małego chłopca, mojego syna o imieniu Andrija, napisał Sasha Knezevic. Od tamtej pory na jego profilu na Instagramie pojawiło się wiele zdjęć z synem. W rozmowie z Vivą Anja Rubik wyznała, że ona też układa sobie życie u boku mężczyzny. Wiadomo, że nie jest już singielką, ale modelka nie zdradziła, kim jest nowy wybranek jej serca. Mimo wszystko brakuje mi jednego miejsca, które nazywam domem. Ja mieszkam wszędzie trochę i zawsze będę wszędzie trochę mieszkać. Nigdy nie będę miała tylko jednego miejsca, z którego się nie ruszam, ale domem nazywałam wyłącznie miejsce, gdzie była ta druga osoba, z którą dzieliłam życie. W tej chwili spotykam się z kimś, ale jeszcze nie jesteśmy na takim etapie. Więc brakuje mi tego domu, do którego zawsze się wraca, gdziekolwiek jesteś. Nie wiem, czy to ma sens, wyznała Rubik.